Wątroba. Cichy bohater Twojego ciała. Bez słowa dba o każdy Twój dzień, filtrując, chroniąc, regenerując. Nic nie mówi, nie narzeka, nie domaga się uwagi. Ale co się stanie, gdy zacznie tracić siły? Gdy zanieczyszczenia, stres i dieta zaczną wpływać na jej kondycję? Czy wtedy usłyszysz jej wołanie o pomoc? Istnieje sposób, aby wesprzeć ten kluczowy organ. Dopiero dzięki innowacyjnym technologiom pozyskiwania poszczególnych molekuł roślinnych powstała ALMANTAYA, bioatraktor, który korzysta z niezwykłej mocy natury, by wspierać regenerację Twojej wątroby. W każdej ampułce zamknięta jest esencja ze szczególnie wyselekcjonowanych i właściwie dobranych ziół, które przez wieki pomagały człowiekowi zachować zdrowie i siłę. Istotą niezwykłej mocy tych molekuł jest ich odpowiednia proporcja i synergia działania. ALMANTAYA to więcej niż suplement. To harmonia natury i nauki, tworząca tarczę ochronną dla Twojej wątroby. W każdej dawce znajdują się składniki, które współpracują, by oczyszczać, regenerować i chronić Twój organizm, również niwelując toksyczność chemoterapeutyków. ALMANTAYA działa tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne.
Magavena, new natural technology.